Dobry wieczór, Anna Rabcewicz-Wiśniewska. Czas na Panoramę Lubelską w czwartek. Zobaczmy, jakie tematy przed nami. Ulica wciąż zamknięta. Kiedy mieszkańcy wrócą do domów? Stadnina czeka na pieniądze za najdroższą klacz. Walka o szkołę w gminie Puławy. Zakończyły się prace przy zabezpieczaniu terenu po wyburzonej kamienicy przy ulicy Bernardyńskiej 10. Ulica dalej jest nieprzejezdna. Mieszkańcy sąsiednich kamienic wciąż nie mogą wrócić do swoich domów, a prawdopodobnie stanie się to jutro. Znacznie dłużej potrwa prokuratorskie śledztwo dotyczące katastrofy budowlanej. Michał Hetman.
Tak wyglądała Bernardyńska 10 w samo południe. Ekipa wyburzeniowa kończyła zabezpieczać miejsce i zapewniała, że opuszcza teren budowy.
Ile tej ziemi tam dosypaliście, ile tych wywrotek przyjechało, żeby zasypać tę plombę?
No gdzieś 600 metrów sześciennych nawieźliśmy kruszywa na tak zwaną plombę, żeby można było zasypać i zagęścić między jednym budynkiem a drugim, żeby się one nie obsuwały.
Zakończenie prac oznaczało, że nadzór budowlany jeszcze raz mógł wejść do kamienic przy ulicy Bernardyńskiej 8 i 12, by mieć pewność, że budynki są bezpieczne.
Z informacji, które posiadamy, wynika, że cały czas utrudnienia na ulicy Bernardyńskiej obowiązują. Trwają one do odwołania. Tym samym komunikacja miejska nadal kursuje na objazdach. Czekamy na informację od Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego o decyzji, czy możemy otwierać ulicę Bernardyńską.
Najprawdopodobniej stanie się to jutro rano. Wtedy też mieszkańcy wrócą do sprawdzonych przez nadzór kamienic. A co z ekspertyzą budowlaną dotyczącą katastrofy Bernardyńskiej 10?
Jesteśmy w toku zbierania materiału dowodowego do stosownej ekspertyzy, którą opracowuje właściciel tego obiektu.
Swoje postępowanie prowadzi prokuratura. Śledczy podejrzewają, że wyciek wody, który mógł doprowadzić do zawalenia się ścian, mógł mieć miejsce na tyłach Bernardyńskiej 10. Dlatego prokuratorzy kazali rozkopać chodnik przylegający do jednego z budynków przy ulicy Królewskiej.
Jeżeli zakończą się w dniu dzisiejszym roboty budowlane przy katastrofie budowlanej, nadzór budowlany przeprowadzi kontrolę dwóch sąsiadujących z katastrofą budowlaną budynków. Jeśli stwierdzi, że te budynki są bezpieczne, to wyda zalecenie dla mieszkańców o powrocie do swoich mieszkań.
Przesłuchania są w toku, obejmują także mieszkańców nieistniejącego budynku, którzy otrzymali pomoc rzeczową i finansową.
Wystąpiliśmy z wnioskiem o dodatki celowe dla tych osób do wojewody i jest taka możliwość i z niej skorzystaliśmy.
Zaproponowaliśmy tym osobom również schronienia interwencyjne. Schronienie interwencyjne, które mamy na ulicy Północnej.
Z tych schronień interwencyjnych nie skorzystała ani jedna osoba. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
Choć aukcja Pride of Poland już dawno za nami, to stadnina koni w Michałowie nadal nie otrzymała pieniędzy za klacz Zigizanę, wylicytowaną za najwyższą kwotę. Nasi reporterzy sprawdzili, jakie są powody opóźnienia i co dalej z gwiazdą aukcji.
Tak prezentowała się Zigizana podczas ubiegłorocznej akcji Pride of Poland. Utytułowana klacz została wylicytowana za najwyższą cenę 145 tysięcy euro. Choć Zigizana sprzedana, to nadal pozostaje w Polsce, a do michałowskiej stadniny nie wpłynęła jeszcze oczekiwana kwota.
W chwili obecnej trwają ustalenia dotyczące daty odbioru klaczy Zigizana. Klacz na pewno nie zostanie wydana przez stadninę koni Michałów do momentu uregulowania należności. Natomiast kwestia odsetek jest w toku analizy.
Zdaniem profesor nauk rolniczych sytuacja, gdy koń został sprzedany podczas aukcji, a pieniądze nie wpłynęły na konto stadniny, nie powinna mieć miejsca. Są przepisy, jest regulamin.
Minął termin, ani nie były pobierane odsetki. W ogóle ta transakcja powinna była być anulowana. Klacz powinna wrócić do stadniny, jeszcze coś dla nas urodzić.
Wiceprezes stadniny koni w Michałowie poinformował, że kupiec to poważny klient, który już wcześniej kupił kilka koni z Polski, z Michałowa. W tej transakcji strona belgijska jest tylko pośrednikiem, a kupującym jest hodowca z Arabii Saudyjskiej. Jednym z powodów opóźnień, jak mówi wiceprezes, było to, że klacz nie mogła odejść wcześniej, bo miała przy sobie źrebaka, a potem musiała pozbyć się mleka, czyli się zasuszyć.
Klient powiedział, że oczywiście jak klacz będzie gotowa, to on za nią zapłaci, ale ponieważ zwalniają mu się jakieś środki, w związku z czym chciałby to zrobić w nowym roku. I tak nam przekazał, że w styczniu przekaże tą należność.
Zigizana była m.in. czempionką Polski klaczy młodszych. Wrażenie robi również jej rodowód.
Od prawie 5 lat był poszukiwany przez lubelską policję. Na swoim koncie miał szereg przestępstw, w tym to najcięższe – zabójstwo. Rafał K. został zatrzymany w Holandii dzięki łowcom głów.
Poszukiwany był za to, że w jednym z krakowskich mieszkań dokonał rozboju wspólnie z innymi osobami na innym mężczyźnie. Podczas tego rozboju dokonał zaboru pieniędzy w kwocie około 10 tysięcy dolarów oraz 80 tysięcy złotych oraz złotych monet o znacznej wartości. Niestety w wyniku tego rozboju pokrzywdzony zmarł, a więc tutaj 30-latkowi grozi za to przestępstwo nawet kara dożywotniego pozbawienia wolności. Ponadto był poszukiwany za przestępstwa popełnione na terenie Lubelszczyzny. Między innymi były to pobicia oraz oszustwo. Za te przestępstwa został skazany, łącznie ma do odsiadki ponad 5 lat pozbawienia wolności.
Rafał K. stał się jedną z twarzy europejskiej kampanii medialnej pod hasłem „Krew na ich rękach. Pomóż nam odnaleźć tych, którzy odebrali życie”. To po tym w lubelskiej komendzie rozdzwoniły się telefony z informacjami o możliwym miejscu jego pobytu. Wobec 30-latka została wszczęta procedura ekstradycyjna. Społeczność szkoły podstawowej w Leokadiowie sprzeciwia się reorganizacji szkół w gminie Puławy. Ich zdaniem oznacza to likwidację 3 szkół w gminie. Wójt zapewnia, że takie decyzje nie zapadły, a poszukiwanie rozwiązań trwa.
Podstawówki w Borowej, Leokadiowie i Opatkowicach. Uczy się w nich w sumie niespełna 130 dzieci. Rodzice, zwłaszcza ci z Leokadiowa, nie wyobrażają sobie zamknięcia szkoły.
Mam dzieci w różnym przedziale wiekowym, kończą też o różnych godzinach i lepiej dla mnie jest, gdy mam blisko, prawda, to starsze dzieci sobie przyjdą samodzielnie, a jeżdżę tylko po młodsze.
Problemem jest koszt utrzymania szkół w gminie.
My mamy ich 7, w pozostałych gminach powiatu mamy po dwie, po trzy szkoły, w niektórych została już tylko jedna. I utrzymanie takiej siatki jest naprawdę bardzo, bardzo kosztowne.
Władze gminy zapowiadają, że likwidacja szkół to ostateczność. Niewykluczone jednak, że dzieci ze starszych klas zostaną przeniesione do innych szkół. Brane pod uwagę są dwa scenariusze.
Jednym jest oczywiście pozostawienie tej sieci bez jakiejkolwiek zmiany. Drugim jest ewentualna możliwość reorganizacji trzech placówek w taki sposób, aby w nich prowadzona była edukacja w klasach od zero, od oddziałów zerowych i w klasach 1-3. Starsze dzieci uczęszczałyby do większych placówek, oczywiście przy zapewnieniu ze strony samorządu bezpiecznego, dedykowanego i zupełnie bezpłatnego dla mieszkańców transportu.
Na korzyść szkół nie przemawia też demografia. Przez 5 lat dzietność w gminie spadła o połowę. Rodzice przekonują, że argumenty finansowe i demograficzne nie powinny być determinujące dla losu szkół.
To ja jako ojciec rodziny wielodzietnej, jak pojawiają się u mnie jakieś problemy finansowe, to nie zabieram dziecku śniadania, nie odłączam kaloryfera, nie wyłączam mu ogrzewania, tylko po prostu szukam jakichś możliwości zarabiania na przykład, tak? Nie tnę kosztów, tylko próbuję szukać dodatkowych źródeł dochodu, czego zupełnie nie widać w naszej gminie.
Wójt zapewnia jednak, że decyzje zapadną po rozmowach z mieszkańcami. Spotkania w tej sprawie zaplanowano na przyszły tydzień.
W obecnej chwili nie przewidujemy żadnego scenariusza, który miałby doprowadzić do likwidacji którejkolwiek z placówek. Zdajemy sobie sprawę, jak ważne jest funkcjonowanie szkół w środowisku lokalnym.
Takie rozmowy oczywiście są planowane, natomiast proszę mieć świadomość, że tak zwane konsultacje społeczne, które wójt przewidział na dzień 30 stycznia, czyli na czwartek na godzinę 18, a już pierwsze głosowania będą odbywały się 3 lutego w poniedziałek, czyli mają de facto jedną dobę urzędnicy na to, żeby dostosować się do naszych postulatów.
Czas na ewentualne decyzje o likwidacji szkół Rady Miast i Gmin mają do końca lutego.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, czym jeszcze zajmowali się dziś nasi reporterzy. Liczenie aut na krajówkach. Lubelskie pająki na liście UNESCO. Magazyn z wyrobami bez polskich znaków akcyzy zlikwidowali policjanci z Lubelskiego Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą. To efekt licznych przeszukań na terenie województw mazowieckiego i podlaskiego. Gdyby nielegalne produkty trafiły na rynek, Skarb Państwa poniósłby z tego tytułu milionowe straty.
W wyniku tych szeroko zakrojonych działań zabezpieczyliśmy łącznie ponad 5,5 miliona sztuk papierosów bez polskich znaków akcyzy, ponad 500 sztuk jednorazowych papierosów elektronicznych, 800 litrów wytworzonego już nielegalnego alkoholu, a także 1800 litrów substancji o zapachu alkoholu. Do tej sprawy zatrzymaliśmy łącznie 7 osób, w tym 6 mężczyzn i jedną kobietę. Te osoby zostały przewiezione do Lublina, były już przesłuchiwane w prokuraturze okręgowej w Lublinie i te osoby usłyszały już zarzuty z kodeksu karno-skarbowego.
E-papierosy tylko dla dorosłych. Rząd przyjął projekt nowelizacji ustawy, która zakazuje sprzedaży nieletnim wszystkich rodzajów papierosów elektronicznych, w tym tych bez nikotyny. Prace nad zmianami w prawie trwają.
Co czwarty nastolatek pali tradycyjne papierosy. Większość sięga jednak po e-papierosy. Smakowe, kolorowe i nieprzebadane.
W klasach 4-6 już 10%, 8% dokładnie jest po inicjacji, 4-6, tak, ale 7-8 już takich osób jest 1/3, tak, już ma kontakt, już spróbowała, a kilka procent jest, należy uznać, uzależnionych. Natomiast już w szkole ponadpodstawowej ponad 50% młodych ludzi jest po inicjacji, a 20% jest uzależniona od papierosów czy e-papierosów.
Wapowanie wydaje się być bezpieczniejsze od zwykłego palenia, tylko z pozoru.
Sam papieros jest zbudowany z papieros z części metalowych i te składniki, które wprowadzamy do atomizera, reagują, mogą reagować z metalami w tej temperaturze i również do naszych płuc dostawać mogą się w konsekwencji metale. I ba, są nawet takie badania, które już pokazują, że w organizmach e-palaczy jest więcej metali ciężkich niektórych niż w organizmach palaczy.
Powolne wyniszczanie młodych płuc, ból głowy czy tachykardia. To nie jedyne skutki palenia popularnych elektroników.
Rośnie bardzo ryzyko udaru mózgu. Te mechanizmy nie są jeszcze do końca poznane, ale na pewno rośnie ekspresja genów związanych ze stanem zapalnym w mózgu. Stąd należy sądzić, że jest to mechanizm złożony I wywołuje taki przewlekły stan zapalny.
Powszechny dostęp nieletnich do różnego rodzaju e-papierosów, od tradycyjnych przez podgrzewacze tytoniu aż po jednorazówki, przejdzie do historii.
Najpierw się uzależniamy od energetyków, później od papierosów, później sięgamy po raz mocniejsze poprzez marihuanę do innych narkotyków. Taka jest trajektoria i dlatego jakby podejmujemy działania, żeby jakby to zastopować, tak? Bo w ten sposób tworzy się osobowość uzależnieniowa i wtedy tylko się zmieniają substancje.
Rada Ministrów przyjęła projekt nowelizacji ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych, poinformowała minister zdrowia Izabela Leszczyna. Ustawa wprowadza zakaz sprzedaży jedno- i wielorazowych e-papierosów osobom poniżej 18 lat, także tych nie mających w swoim składzie nikotyny. Zakaz dotyczy również woreczków nikotynowych.
Odcinek obwodnicy Lublina między węzłami Felin-Świdnik ma największe natężenie ruchu, ale to dane z 2021 roku. Ilu kierowców korzysta z tego odcinka obecnie? Na to pytanie odpowie generalny pomiar ruchu 2025, który ruszył właśnie dziś. O szczegółach liczenia aut na krajówkach opowie Maja Matejaszek w rozmowie z gościem z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Lublinie.
Chodzi o planowanie inwestycji, modernizację, a także sieciowanie dróg. Ze mną pan Marek Żmijan, dyrektor. Proszę powiedzieć, jak będzie pomiar wyglądał w praktyce w naszym województwie?
Na 1000-kilometrowej sieci dróg krajowych województwa lubelskiego wyznaczyliśmy 127 punktów pomiarowych, w których zostaną zainstalowane 162 kamery, za pomocą których zbierać będziemy dane wizyjne o ilości pojazdów, o natężeniu pojazdów w poszczególnych kategoriach. Oprócz tego ten ruch będzie liczony również automatycznie w sposób stały za pomocą stacji pomiarów ruchu będących wyposażeniem Centrum Zarządzania Ruchem.
Które z tras, które z węzłów były najczęściej uczęszczane i wybierane przez kierowców lubelskich?
W tym momencie największe natężenia ruchu mamy na odcinku od węzła Lublin-Sławinek do węzła Jastków. Tam to natężenie jest na poziomie około 31 tysięcy pojazdów na dobę oraz na odcinku od węzła Lublin-Felin aż do Świdnika, gdzie to natężenie sięga 33 tysięcy pojazdów na dobę. Jeżeli chodzi o sieć poza drogami ekspresowymi, najbardziej dociążonym odcinkiem jest odcinek drogi krajowej nr 19 od Lublina do Lubartowa. To właśnie dlatego tam rozpoczęliśmy inwestycje w postaci budowy kolejnego odcinka drogi ekspresowej S19.
To tylko jeden z przykładów bardzo ważnych inwestycji, które przez ostatnie 5 lat zostały przez Was zrealizowane. Co jeszcze możemy do nich zaliczyć?
No, przede wszystkim Obwodnica Lublina, która odpowiadała zarówno na nasze potrzeby związane z ruchem, ale przede wszystkim z poprawą bezpieczeństwa ruchu drogowego. Nie zapominajmy, że województwo lubelskie przez bardzo długi czas było jednym z tych województw, w których było największe ryzyka bycia ofiarą śmiertelną na drogach krajowych. To właśnie na dojeździe do miasta Lublin mieliśmy czarne punkty, na których to ryzyko było największe. Wobec tego ta obwodnica zarówno poprawiła nasz komfort jazdy, jak również bezpieczeństwo ruchu drogowego. Oczywiście kluczowym również z punktu widzenia naszego przemieszczania się i tego wykluczenia komunikacyjnego było połączenie Lublina z Warszawą oraz Lublina z Rzeszowem. W tym momencie jest to główny ciąg komunikacyjny i już możemy dostrzec, że to natężenie chociażby na relacji Lublin-Rzeszów-Warszawa jest znacznie, znacznie większe.
A to dopiero początek inwestycji. W planach są już kolejne bardzo istotne dla naszego województwa, nie tylko ze względu na to, żeby poprawić komunikację, ale też żeby wyjść naprzeciw kierowców dla ich wygody.
Prastara polska ludowa tradycja powróciła w nowej odsłonie i została doceniona. Umiejętność wykonywania pająków ze słomy, bibuły oraz papieru na Lubelszczyźnie trafiła na krajową listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego UNESCO.
To podłaźniczka. Obecność tej ozdoby na Boże Narodzenie wiązała się z legendą, że pająk był jedynym zwierzęciem towarzyszącym narodzinom Jezusa. Jest tylko jednym z rodzajów ludowych arcydzieł.
Pająki się dzielą mniej więcej na trzy części. Są na obręczach, są tarczowe i są krystaliczne. Te krystaliczne one są takie najmłodsze, ale no mają około 100 lat. Bardzo się przyjęły, są bardzo widowiskowe.
Zachwycają kształtami i barwami i noszą w sobie ludowe legendy. Dzięki temu sztuka wykonywania pająków z Lubelszczyzny trafiła na krajową listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego nie bez przyczyny.
Konwencja przez to, że zachęca nas, abyśmy pochylali się nad umiejętnością, abyśmy ćwiczyli, utrwalali, na przykład uczyli się tutaj na Lubelszczyźnie robić pająki lubelskie, ma służyć temu, żebyśmy poczuli swoją tożsamość, związek z regionem, związek w rodzinie z tymi, którzy też potrafią, czy umieli, czy kultywują te umiejętności.
Pająki oczarowały państwa Krajewskich na tyle, że zaczęli wykonywać je sami. Już od ponad 15 lat.
Trzeba wymyśleć sobie jakiś wzór, który się chce wykonać. No i zaczynamy najpierw od tych rzeczy takich drobnych, podstawowych. Robimy kwiatki z bibuły, docinamy słomę odpowiedniej długości, a później składamy.
Podczas procesu twórczego jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia.
Nie ma w tej chwili żadnej książki opracowanej o pająkach. Można się inspirować wzorami pająków, które się znajdują w naszym Muzeum Narodowym w Lublinie.
Tam jest dużo pająków takich z lat jeszcze od 50., lata 60., 70. Można się właśnie inspirować wzorami starszych twórców ludowych, którzy to wykonywali.
Jedną ze znanych twórczyń, które jako nieliczne wykonują pająki metodą tradycyjną, bez użycia kleju, za pomocą misternych wiązań, jest pani Halina Jarosińska. Jej dzieło można podziwiać w siedzibie Stowarzyszenia Twórców Ludowych w Lublinie.
Dziś do godziny 21:35 można licytować wizytę w siedzibie TVP3 Lublin, a to wszystko w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To oczywiście tylko jedna z wielu aukcji, w które włączają się m.in. lubelscy sportowcy. A 33. finał WOŚP-u już w najbliższą niedzielę. Tomasz Maciuszczak.
Na co dzień gra w siatkówkę dla Bogdanki Luk Lublin i reprezentacji Polski. W wolnych chwilach chętnie wędkuje i właśnie na wspólne wędkowanie zwycięzcę licytacji zaprosi Wilfredo Leon.
Jestem zawsze osobą, która pomaga, no i teraz widzę też, że klub też jest bardzo zaangażowany na pomaganie. No i pomysł wędkowania, no to zdecydowałem się, że jedna to jest moja pasja, mam nadzieję, że osoba, która będzie wygrywał, też będzie chciał łowić ze mną, no i zapraszam ludzi do trochę podania, tak jak się mówi tutaj, pieniądze, bo naprawdę są bardzo potrzebne.
Podobnych licytacji jest wiele, ale Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to przede wszystkim wolontariusze. Kamil w tym roku będzie kwestował po raz czwarty.
Czuję się bardzo dobrze z tym, że mogę w taki sposób pomóc razem ze znajomymi i rodziną. Zbieramy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i możemy połączyć przyjemne z pożytecznym, ponieważ zawsze robimy sobie taką mini rywalizację, kto zbierze do puszki więcej.
Jakiś osobisty rekord?
2200 bodajże, ale w tym roku dążymy po 3000.
Kamil jest jednym z wielu wolontariuszy, którzy zarejestrowali się w sztabie w 30. Liceum Ogólnokształcącym w Lublinie.
W tym roku zaledwie 225, ale od lat jesteśmy tutaj największym sztabem na Lubelszczyźnie. Zgłaszają się i maluszki, i osoby dorosłe, i przychodzą całe rodziny z dziećmi, dziadkowie, dzieci w wózkach już zaczynają kwestować.
Podczas finału w Lublinie najwięcej będzie działo się w galerii handlowej przy Alei Spółdzielczości Pracy. Na tamtejszej scenie zaplanowano koncerty, występy taneczne czy pokazy sportowe, ale to nie wszystko.
W zasadzie nie mamy takiej dłuższej przerwy, jeśli chodzi o scenę. Poza tym w całej galerii, prawie całej galerii są różnego rodzaju stoiska, zarówno medyczne, jak i służb mundurowych, z animacjami dla dzieci. Też takie dość nietypowe, bo mamy na przykład Okręgową Radę Adwokacką.
O bezpieczeństwo wolontariuszy zadbają lubelscy policjanci. Mundurowi mają też rady dla kwestujących.
Zbierajmy pieniążki w miejscach publicznych, tak, gdzie jest wiele osób, Aby nie doszło do jakichś niepożądanych zdarzeń. Chodźmy w grupach, nie chodźmy w miejsca, gdzie nie ma kamer monitoringu, tak aby po prostu ograniczyć możliwości niepożądanych zdarzeń.
W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra na rzecz onkologii i hematologii dziecięcej.
I to wszystko w głównym wydaniu Panoramy Lubelskiej. Za chwilę o pogodzie opowie Państwu Olga Szypulska. O 21:15 program Gość Panoramy. Dorota Homa porozmawia z prezydentem Lublina, doktorem Krzysztofem Żukiem. A w serwisie wieczornym o 21:30 powiemy m.in. o rekrutacji do ferii ZWOT, a także o tym, czy Stadion Arena Lublin zmieni swoją nazwę. Zapraszam, bądźcie Państwo z nami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Jak oszczędzać ciepło? Porada szósta. Zasłaniaj na noc okna. Używaj na noc żaluzji, zasłon lub okiennic, dzięki którym zasłaniając okna, zapobiegasz zbędnym utratom ciepła.